Poradnika do dywizji. Dzisiejszym tematem będzie set Grot Włóczni. Przy dwóch sztukach zapewnia nam plus 20% obrażeń do broni charakterystycznej, przy trzech sztukach 10% obrażeń od broni, przy czterech sztukach talent zwiad ofensywny. Obrażenia zadawane bronią charakterystyczną zwiększają ogólne obrażenia od broni o 15% na 10 sekund. Co 60 sekund automatycznie generuje amunicję charakterystyczną. Jeżeli chodzi o plecak, dostajemy tutaj zwiększone obrażenia do broni charakterystycznej o 50% i podwajaną ilość amunicji charakterystycznej pozyskiwaną dzięki ofensywnemu zwiadowi. W tym momencie dostajemy dwukrotnie zwiększoną ilość amunicji do broni charakterystycznej, która się regeneruje co minutę. Jeżeli chodzi o klatę, to na te 10 sekund dostajemy boost w postaci nie 15, a 30% obrażeń. Jak dla mnie nieefektywna. Jeżeli chodzi o samo ustawienie, tutaj typowy support. Nie chodzi mi o zadawanie obrażeń, bardziej o supportowanie grupy, dlatego w tym wypadku założona klata Tardigrade'a. Tardigrade, ilekroć pancerz twój lub twojego sojusznika ulegnie zniszczeniu, otrzymujesz 80% do wartości swojego pancerza oraz premię do pancerza na 10 sekund. Jest to premia, czyli niebieski pancerz, czas odnawiania na sojusznika 45 sekund. Jeżeli zabijesz przeciwnika z broni charakterystycznej, czas odnawiania u wszystkich sojuszników zostaje anulowany. Oraz kabura Pikara tutaj stricte dlatego, że mamy w atrybucie obrażenia od broni zwiększone o 15% i jesteśmy w stanie wkręcić sobie dodatkowy pancerz. Więc w tym ustawieniu dostajemy 1,1 miliona pancerza. Co do Tardigrade'a, dobra synergia z samym zestawem, ze względu na to w momencie, w którym zabijemy cel, odnawia się talent, więc Tardigrade może być dużo częściej używany, talent z niego. Jak dla mnie specjalizacja granatnika, ze względu na obszarowe czyszczenie adów w tym momencie, na przykład jeżeli wyskakują nam duże grupy, bardzo dobra kontrola tłumów i dziesiątkowanie ich.
Co do broni Kameleon, ze względu na talent instynkt adaptacyjny, trafienia w głowę 30 razy zapewniają plus 20 szansy, plus 50 kryta, trafienia w korpus 75 razy zapewniają plus 90% do obrażeń od broni i trafienia w nogi 30 razy zapewniają plus 150 do szybkości przeładowania. W tym momencie razem z tą bronią przy takiej ilości pancerza, biorąc pod uwagę, że set nie jest ofensywny, tylko supportowy, dalej jesteśmy na nastakowaniu broni w stanie zadawać obrażenia. Co do w całej tej kombinacji i jak to działa, chciałbym pokazać właśnie. Patryk, zbij sobie pancerz. W tym momencie Patrykowi nabija się tardigrade, jest to niebieski pancerz, on trwa czasowo. Zaciągnij aptekę. Zbij jeszcze raz pancerz. W tym momencie ten pancerz nie wrócił ze względu na czas odnawiania talentu, ale w momencie, w którym to my wyciągniemy broń charakterystyczną i zabijemy Ady, Ada, zbij pancerz, ten talent z automatu się resetuje. Więc ilekroć powtórzymy tę procedurę, zbij jeszcze raz, talent będzie się odnawiał. Nie jest to DPS-owy set, jak mówiłem, jest to bardziej supportowy set, ale też bardzo dobry set na wydarzenie Hollywood. To jest moje ustawienie, moje upodobanie co do tego. Kombinujcie z tym, jak chcecie. Dzięki śliczne, pozdrawiam.